Więc... A czarny w trzy minuty padł.
O, znowu jestem.
O, jak miło.
Ale, ale minęli...
Łoż w...
O, ale nas jest!
O
Dobrze.
Ale nie, jeszcze
shit!
Wow!
musi, będzie mały reset.
dwa S C P!
A, bo tu typ rundy jest!
dwa S C P!
Wiele wyłomów. To jest typ rundy na...
O shit!
Okej.
Max, mamy przejebane, patrz na, te, ma, patrz na ten, na tab.
O mój Boże!
dwa S C P! Mamy przejął!
O mój,
Siema.
O Jezu!
jak?
Bo so...
Jak to jest możliwe?
Mamy, mamy przerąbane ostro.
Nie, słuchajcie, to, to jest coś takiego, zauważyłem, że jest typ rundy.
Jak to jest?
Na dole się pojawia i teraz
Chodź, trzymamy się razem.
O no.
wylosowało nam, że dwa S C P i same obiekty są.
No to pięknie, no to super,
Dwa S C P, co?
Mamy, już nie żyjemy po
naprawdę.
I bez naukowców.
prostu.
Dobra,
Czemu?
Halo, więźniowie, gdzie żeście tak pobiegli daleko?
razem.
Czemu nie żyjemy?
Na dół wszyscy. Na dole nic nigdy nie ma. Chodźcie na górę.
Ale właśnie różnie jest, czasami jest
No bo są...
Ale jakie S C P są?
karta.
Jeżeli jeden siedem trzy, to mamy przesrane, bo on tu jest blisko.
O, jest.
Nie wiadomo.
Halo! Jestem za wami.
Dobra.
<laughs> To chyba tu na dół musimy, tak?
Jesus.
Od razu na dół.
Karta? Drugi poziom.
To bierzcie, bierzcie wszystkie karty.
Dobra.
Drugi poziom mam. Ej, gdzie wy jesteście? Zeszliście na dół?
Yy, gate otwarty.
Nie.
Mam
Ej, tutaj jest
Eee,
kartę.
otwarte, tutaj nie powinniśmy wchodzić.
Co to jest karta?
To jest S C P.
Karta trzecia.
ale karta była dobra.
Dobra.
Trzeci, okej.
Mam kartę i idziemy stąd już, bo tu już nic nie ma.
Ilu nas jest?
Jezu, ile nas jest?
Ej, ej, musimy znaleźć to
Na dół, na dół, na dół, na dół.
Na dół?
pomieszczenie tam, gdzie była broń.
Na dół. A gdzie jest broń?
To chyba na dół, tak. Oh shit.
Było, kurde, za takim jednym biurkiem.
Za takim jednym
Dobra,
Może tutaj?
biurkiem.
idziemy.
Nie.
Nie, nie ma tu nic.
Nie, no właśnie bywa różnie.
A tu nie, tu nie, bo tam było wejście tam
Czasem jest, czasem nie ma.
No, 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 na dole.
na górę.
Na, ta, teraz tam prosto, okej.
Czyli tutaj.
O, fuck you, nie? <laughs> No
Chodź.
Możemy się bronić kartami.
idźcie, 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 idźcie.
Nie, ja się boję.
<laughs> Zamykajcie drzwi za sobą, no to jest najlepszy ten.
Ja patrzę na to, jak idziecie.
No bo ja, ja osłaniam, ja osłaniam, ja osłaniam tyły.
Lewo, prawo, prawo. Nie
No kurde,
Ja poszedłem dołem.
lubię iść na przodzie.
każdy się rozdzielił, nie no.
Yy.
Gdzie wy...
Tu potrzebna jest karta.
Mam amunicję, ale nie mam broni.
No tyle.
Ale mam apteczkę.
No, no zawsze coś.
Dobra, już wr- wracam się do was na górę tam.
To się, to się na coś nada, to się na coś nada.
Trzymajmy się razem, trzymajmy się panowie razem, ej.
A tutaj jesteś ze mną, Chucken.
Zamknęliście drzwi.
Kto, gdzie wy jesteście? Okej.
Chodźcie.
Gdzie jesteście? A tutaj, dobra.
Dobra, dobra, wszyscy razem są już?
Wszyscy macie?
Piątka, tak?
Mhm.
Tak.
Piątka nas?
Tak, tak, chyba tak.
Dobra, wszyscy.
Piątka, dobra, wszyscy są razem, okej.
Tu są, tu są tylko te okularki.
Dobra, to tutaj prosto.
O Jezu, to są te korytarze.
O, Jesus.
Jak wyjdą za swoje te granice
O.
Ej,
A tu
do naszego
poziom czwarty. Ma ktoś
poziom
laboratorium, to jest straszne.
poziom
czwarty.
Nie mamy, nie
czwarty?
E, trzeci.
mamy poziomu czwartego. Ja mam, dru ja mam drugi.
Odsuńcie się, nie, może, nie możemy się blokować, bo wtedy nas szybko złapią.
Tak, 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 gęsiego, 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 gęsiego.
A może chodźmy do tych e, S C P-ów, bo oni tam mają w tych pomieszczeniach różne rzeczy czasem.
Nie rozdzielamy się, ej, nie rozdzielamy się.
Tak.
Czarny, wracaj, czarny. Czarny, wracaj.
Kto ma drugiego poziomu?
Ja.
E,
To chodź.
Ja nie mam żadnej karty.
Gdzie, gdzie mam iść?
Tu, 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 do mnie, do mnie, do mnie. No, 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 no. Tu, gdzie Rocky.
Ja, ja stoję na korytarzu i się rozglądam.
O właśnie, mamy Rockiego, Maxi.
No jesteśmy.
Tu, tu, tu.
Tutaj? Drugi.
No i weźcie, otwórzcie to.
Dobra.
Ja patrzę, czy coś nie nadchodzi.
Karta.
Dobra.
Okej.
Karta, jaki?
Który?
Gdzie, gdzie?
Poziom trzeci.
Poziom trzeci. Tu jest zamknięte.
Ja.
Dobra, super.
To ja, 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 ja.
Nie można otworzyć tego, dobra. Tego nie można otworzyć.
<laughs> Jaka gromada.
No.
Cii.
Gdzie teraz?
No, fajnie.
Słyszałem kogoś. Cii.
Nie. Zamknij tam drzwi.
Słyszałem jakby taki głos mask z maski, taki...
Ej, poziom drugi tu potrzebny, potrzebny jest.
Ja mam poziom drugi.
Dajcie te drzwi.
Łom!
Przed chwilą słyszałem jak, jakieś westchnięcie.
Łom.
O kurde,
Mam łom, dobra, mam łom.
Można się łomem bronić.
ale dziura w ścianie.
Mogę wywalać teraz te okna, mogę wybijać.
Dobra. Mamy broń, mamy broń.
Mamy broń. Ej, zamykajcie drzwi za sobą!
Chodźmy, chodźmy.
Ej, dobra, panie zbrojny, idź pan pierwszy.
Oho, ho, ho, ho!
O cholera.
Teraz mogę okna wybijać, więc to jest dobre.
To jest.
Karta, karta.
Chodźcie, chodźcie.
Yy.
O, okej.
Super.
Wziąłem poziom drugi.
Poziom trzeci potrzebny.
Max, czy mamy...
Ja mam poziom
Nie mam nic.
Już idę.
trzeci.
To chodźcie tutaj szybko. Do korytarz. Kto ma poziom trzeci?
Ja, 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 ja.
Mam.
Otwierajcie. Dawaj, Rokisław.
Jaka ekipa zgrana, ja się kręcę.
Dobra, ja, ja teraz mogę wybić okna.
Ej.
No.
Odejdźcie, odejdźcie, odejdźcie.
Ej, nie, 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 nie wybijajcie, bo przecież wtedy S C P wyjdą.
To nie, nie idźmy tam, to jest S C P, to tędy S C P wychodzi.
No.
A, no dobra, to, to nie
To w ogóle
Nie, musimy
wybijamy.
strona.
Okej.
spierdalać.
Dobra, dobra.
Wychodzimy stąd.
Poziom trzeci, poziom trzeci. Co to?
Ej.
O! O! Nie! Uciekajcie! O! Jezu!
Uciekamy!
Co tam jest? Co tam jest?
S C P! To był S C P! Ognisty S C P!
No! Nie blokujcie, nie blokujcie!
Run, Forest!
Go, go, go.
Run!
Otwieraj, otwieraj, otwieraj.
Run! Run for your life!
Co jest?
Run for your life!
O nie, cholera!
Nie! Nie! Nie blokujcie się! Nie blokujcie się!
Chodźcie, kry-, kryjemy się tu.
Dajcie wskoczyć!
Tutaj, tutaj za drzwiami tak.
Za drzwiami, za drzwiami.
O mój Boże, jedyny!
Cholera, ognisty za mną idzie!
Nie, nie przyprowadzaj go tu!
Uciekaj, nie przeprowadzę go, nie przeprowadzę go.
Nie, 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 nie. Czekaj, bliżej drzwi, bliżej drzwi, bo on nie będzie widział.
Nie, spokojnie, spierdoliłem. On nawet nie wie, gdzie jestem.
Dobra, dobra.
Jakby co łomem po ryju na parze.
Dobra.
Nie! Nie!
Panowie, jak, jak on się na nim skupia teraz, możemy iść.
Ej, uciekłem!
Ale może... O!
O nie, nie, stójmy tu,
Co jest?
Uciekłem!
stójmy tu.
Uciekłem!
Może być ich kupno.
A, idzie za mną!
Ja pierdolę. Nigdy stąd nie wyjdziemy.
Gdzie, gdzie kto to jest?
Co się dzieje?
Cicho, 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 cicho.
Ja pierdolę.
Słyszycie to? Słyszycie to?
Dwie go...
Kurwa, on idzie za mną! On idzie za mną!
Panowie, idziemy, idziemy stąd.
On cały czas idzie za mną.
Idziemy?
Idziemy stąd. Dawaj, dawaj.
Dwie godziny i dalej mapy nie ogarnę.
Ja pierdolę, ja się boję.
Nie, no masakra.
Idziemy, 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 idziemy.
Dobra, na kuckach. Albo, dobra.
On ciągle idzie za mną!
Na kuckach, no.
Ja pierdzielę.
Skoro on tam był, to chyba jest droga wolna. Tutaj jest wyjście do trzeciej karty, trzeciej karty, trzecia karta.
Dawaj, gdzie teraz? Gdzie?
Tu.
No to ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Ale my idziemy do tego wtedy, po co?
Nie, nie mam.
Chodźcie.
A miałem trzecią.
Tu jest wyjście, tu jest wyjście.
O, jest, dobra, okej. Go, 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 go.
To nie jest wyjście.
A czy...
Tu jest wy... droga do wyjścia.
Tak?
Mhm.
Zaufam ci, ale to dla mnie to jest krypta tego
O, o!
Czemu nas jest czterech?
przecież.
Ognisty tam jest. Zamykam drzwi, zamykam drzwi, zamykam drzwi. To był ognisty, uciekajcie! Ucie... Dawaj, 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 dawaj!
O nie, prąd!
Uwaga, uwa uwaga na prąd, uwaga na prąd!
O nie, cholera.
Sobie umarłem.
Dobra, go, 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 go!
Ej, ale dupa. Wziąłem, wziąłem ten kamizelkę i
Nie tędy, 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 tędy.
Dawaj, dawaj, szybko, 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 szybko!
nic mi to nie dało.
Run, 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 run.
Go, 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 dawaj, Rocky, dawaj, biegnij, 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 biegnij. Tak, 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 w prawo, w prawo, w
O nie, prąd mnie
Run.
prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w
zabił.
Ja pierdzielę.
prawo. Albo w lewo.
O!
Zamykajcie drzwi.
Kto tu biegnie? Kto tu biegnie?
Nikt, nikt.
O matko.
Jak nie?
Nikt. Nie, nie, nie tutaj, nie tu, Rocky, nie tu.
Ej, no przecież jestem z wami.
Nie tu, nie tu.
Do góry, z powrotem do góry, do góry, do góry.
Nikt, my jesteśmy daleko chyba.
O, łom, e, wyrzuciłem łom, no to masz.
Dropłeś łom.
Ej, no gdzie wy idziecie?
O matko.
Teraz tutaj, tutaj, tu, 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 tu. Okej, dobra.
To jest wyjście? To jest krypta jedna.
Tutaj, tutaj, czwartą.
Trzeba czwartą, czwartą kartę chyba.
Ja, ja nie wiem.
Ej, ludzie, ja żyję.
Trzeci, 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 trzeci. Kto ma trzeci?
Trzeci, trzeci, trzeci.
O fuck.
Bro, o, nie, to jest nasz, on ma
Ja mam...
Dobra.
Pierdalam.
zbroję. On ma zbroję.
Ej, jesteś... To już jest wyjście, panowie!
No przecież jestem wasz, ludzie.
Prosto. To prosto jest chyba wyjście już.
Chodźmy.
O matko, ty masz zbroję.
Tak.
Tak, to jest
A czemu nas jest czterech?
Bo byłem...
kapliczka.
Uciekaj, uciekaj!
Aaaa! Nie! Zab zabiję mnie! Hubert! Hubert, nie! Nie! Hubert, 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 proszę cię, nie rób!
Mam P dziewięćdziesiąt!
Dobra, dobra, idź, idź.
Hubert, nie! Hubert, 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 Hubert.
Ty masz broń.
Zdradzę
Broń, broń, broń,
O, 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 dobra, dobra.
ci, zdradzę ci,
broń,
No i co, panie
gdzie oni są.
broń, broń, broń.
Max?
Zdradzę ci, gdzie oni są, proszę cię!
Broń.
Co tam, Maxu?
Nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, błagam cię.
Co tam, Maxu?
Nie zabijaj, fajnie, ładny jesteś, naprawdę fajnie wyglądasz, proszę cię, nie, nie
Mamy broń. O Jezu,
O,
rób.
kucaj, kucaj, kucaj!
o, o.
On tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie.
Nie, nie. <laughs>
On to widzi!
O, ognisty!
On to widzi.
No nie.
Ja cię kręcę, ja was widzę teraz, nie?
Dobranoc. Wracam z powrotem.
Fuck. My mamy bronię, my mamy bronię, jakby co.
<laughs>
Tutaj, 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 tutaj.
Wyrzucił mnie. Ja zginę teraz.
A was zostało trzech,
Jesteś...
Czarny,
nie?
Zginąłem, dziękuję bardzo.
czarny, proszę,
Max
O
proszę tu.
zginął.
Jezu. Będziesz M T F-ką.
Będę M T F-ką? Dobra.
Tak, za jakiś czas.
Na razie chwilę, na razie chwilę tu siedźmy.
Dobra. To ja się przetransportowuję do M T F-ów.
Jest tu!
Halo? Jestem sam. Okej. Dobra, zaraz powinien być M T F-ką. O Jesus. Mam nadzieję, że w środku mnie zespałni. Proszę, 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 żeby to było w środku. A, czyli ten gate się otwiera, ale jak? Tylko z jednej strony. A, widzicie. No, to niedobrze. To niedobrze. Oh, fuck you. No dawaj, odrodźcie mnie, odrodźcie mnie, błagam, błagam. <laughs> Chucken jest tak blisko wyjścia. <laughs> Chucken! Chucken, słyszysz mnie? Chucken! Chyba nie.
Ale on koło ciebie jest?
Chucken, jesteś tak, jesteś tak...
Nie, uciek.
Ej!
Nie, nie!
Chucken...
Zostaw mnie, proszę cię, proszę cię, proszę cię, zostaw, zostaw, zostaw mnie, zostaw mnie, proszę, bądź, bądź uczciwy, nie bij, nie bij, nie bij.
O no! Masz łom, masz łom!
Nie bij mnie.
Ja nie widzę, gdzie on jest. Cholera.
Nie, nie, proszę cię, nie.
Wal go łomem, wal go łomem!
No już walczyć
Wal go łomem!
Nie, giń!
łomem.
Widzę, gdzie jest Hubert.
Giń, giń! Giń!
<laughs>
A mi w ogóle się nie pokazuje, że go atakuje.
Bo po prostu go zarażasz i tyle.
Gdzie on jest?
Kurde, blisko byłem.
O.
O.
Chucken, byłeś tak blisko wyjścia, nie?
No.
Eee.
No dzień dobry.
<laughs> Prawie cię zabiłem.
Ja nie mogę. Tar.
Chucken...
Co to za runda była?
Ciekawe, co teraz będzie.
Chucken był mega blisko wyjścia, nie?
Ciekawe, co teraz wylosuje.
No.
Ja tylko żałuję, że zginąłem na prądzie.
No, trochę tak. Już powoli ogarniamy mapę w sumie.
No. Tak, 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 no.
A ja cały czas kogoś widziałem i dogonić nie mogłem.
Hmm.
<laughs>
Ja pierdykam. Ta runda też dobra, fajnie wylosowało.
No.
A ciekawe, czy będę
Do tego jest więcej ten
Ale my już P
S C P-kiem.
map, czy nie?
dziewięćdziesiąt mieliśmy.
Co się stało?
O, jestem entem.
Uuu, panowie!
Do tego jest w ogóle więcej map, czy nie?
O nie, <laughs> Max, nie bądź, bądź miły.
Nie, nie, to jest jedna mapa tylko. S C P sto siedemdziesiąt trzy. Powodzenia.
A, to jesteś tym, który się teleportuje, dobra. To
To reszta się trzyma.
Mhm.
Robuch.
No to ja jestem naukowcem.
Co?
Dobra, to ja idę do, do komandosów.
Robucha i Chuckena.
Powodzenia! No dobra, co ja mogę robić? Twoim celem jest ucieczka z placówki, nie możesz się ruszać, jeśli ktoś... A, jestem manekinem! Dobre! Nikt nie patrzy. A, okej, dobra, wiem, o co chodzi. Dobra, okej. Czyli nie mogę się ruszyć, jak ktoś się patrzy. Dobra, dobra, dobra. <laughs> I jestem mega szybki. I to mi się podoba, że jestem mega szybki. Czyli jak to wykorzystać? O cholera. O cholera. Ale ja jestem me- ja mega zasuwam tutaj, ej. <laughs> Jak ja mam ich zabić? Ja nie wiem, jak mam ich zabić. <laughs> Jakie to jest głupie!
Ja nie wiem, co mam robić! <laughs> No fuck you! Nie patrzcie się na mnie! Nie patrzcie się na mnie, bo nie mogę się ruszać! <laughs> Jak ja mam ich zabić? <laughs> Ups! <laughs> Nie podchodźcie do mnie! <laughs> Ten, mi się, ten S C P mi się podoba. Niepotrzebnie podchodziłeś do mnie.
A ja chciałem z tobą walczyć.
Nie, bo to jest coś takiego, że jak ktoś na mnie patrzy, ja się nie mogę ruszać. A jak do mnie podejdziesz, to ja...
Ogarnęliśmy to później.
A, a, no właśnie, widzisz. Ale jak...
Ale tak sto, stoimy przed drzwiami, takie, co, nie mogę przejść? Weź się przesuń, Mestako. I takie, paleta? O co chodzi z tym propem? Co my w prop hunta gramy? I takie, co to jest? Czym ty jesteś?
Ja jestem manekinkiem.
To, to jest wiosło u mnie jakieś.
Wiosło?
No, takie płaskie, dwa D.
Wait, what the fuck, naprawdę? A czekaj, zrobię sobie P.
Tak?
No nie, nie, nie widzę na P nawet.
Od third person wpisz w konsoli?
No właśnie, no nie, no mam, mam.
Nie wiem.
Mam pod P, ale, ale nie widzę siebie.
Jak to działa? My widzimy ciebie takie płaskiego, odchylonego leciutko.
No nie, no to nie, to ja nie widzę.
<laughs> To jest takie wiosło.
Jak, jak... Ale mam, kurczę, niby to specjalne zagranie gotowe, to jest jakiś dźwięk tylko, ale ten dźwięk nic wam nie robi.
Nie wiem.
Ej.
W ogóle, czekaj, ty się teleportujesz czy jak? Nie, ty zapierdalasz ostro.
Nie. Ja po prostu zapieprzam i nie mogę się ruszać, jak ktoś się na mnie patrzy, ale pod prawem mam też coś takiego, że mam jakiś dźwięk dziwny.
Widzę. Hmm. Może to ogłusza ich, albo nie wiem, że, że zamykają.
A, ogłusza. Blinded. Tak, tak, ogłuszam. Znaczy oślepiam. Mogę... I wtedy mogę zabić.
O, oh shit.
Tak, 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 tak. Okej.
Oh shit. Ale mnie to takie wytyfy tak szybko od nas znalazłeś i tak dalej.
To już wiem.
A ty się tu zrespiłeś pewnie.
Bo byłem przy was, no.
O, biedny czarny. <laughs> Jakie to jest dziwne.
<laughs> Ten S C P jest dobry, podoba mi się. Ej, czemu ja...
No, zauważyliśmy.
Czemu ja sobie drzwi zamknąłem? Nie chcę.
A jak tam inni? O, shit. Dobra. Ja sobie tak popatrzyłem, gdzie są inni.
Fuck.
<laughs> I patrzy się na mnie, nic nie chce zrobić. <laughs>
Wszystkich zgubiłem już.
Już mam, już mam problem z głowy. No.
Hmm.
No dawaj. No i, to, i będzie się, będzie się na mnie patrzył, będzie się na mnie patrzył.
Będzie ciekawa gra.
Tylko i wyłącznie, nic więcej nie zrobi.
Oj, będzie ciekawa gra. Ta runda.
Eh. No, ta, no nie wyjdziesz. <laughs>
Gdzie oni są? Nie widzę.
Chodź tutaj, kuś. <laughs> Nie może wyjść. No nie mogę go zabić. Jest! Zabiłem go.
O, czarny, cholera.
Ktoś jeszcze został? Mestako jeszcze został, dobra.
No i po mnie.
O, ale nie kapuję. O kurde. Um,
No i... no.
Czy znalazłeś ich?
jest jakiś problem.
Z czym?
Chyba zostałem uwię...
Zbugowałeś się?
Chyba zostałem uwięziony, albo jest bug.
Gdzie? Gdzie, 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 gdzie?
Ty po prostu, Max, nie odpuszczasz.
Zobacz.
Jak ty nie odpuszczasz, to jest niesamowite. Cały czas siedziałeś na mnie, no.
Nie, bo to, bo to chodzi o to, że jak ty na mnie patrzałeś, ja się nie mogę ruszać wtedy.
O, M T F! Dołączamy się do nich.
No wiem i starałem się uciec mimo wszystko.
No, no, no. Ale teraz działasz?
No działam.
Czy dalej bug?
Nie no, jestem w pomieszczeniu, nie mogę z niego wyjść, bo niby otwieram drzwi, ale się nie otwierają. Zobacz sobie.
To nie wiem, idziemy do M T F.
A, to ja cię przyblokowałem w tamtym miejscu.
Nie, my już jesteśmy M T F.
E,
Ups.
e, czy ja tam widziałem...
Idziemy do M T F. Powodzenia, Max.
No nie mogę stąd wyjść teraz! No i co? No i gówno zro... O, jest, dobra, okej. Jestem, uwolniłem się. O, okej, dobra. Pytanie, czy oni mogą mnie zabić teraz? Serio? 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 Zabiją mnie! No ale bzdura. No świetnie. Ale bzdura. Ale skopałem. Zostałem zabity przez ochronę. No nie, ja byłem takim dobrym S C P-kiem. Chamy! No i co teraz? Obserwator, ale nic nie mogę zrobić. Zaciąłem się. Wait, what the fuck? Um, przeniesie mnie gdzieś? Chyba mnie gdzieś przeniesie zaraz. O, o, pff. On nie wie, co robi. Mestako, nie idź tu! <laughs> O.
Co tu się działo?
Serio?
Ej?
Zabiliśmy cię?
No.
What?
No way.
No nieźle.
My cię, Max, zabiliśmy?
No, no ja nie mogłem nic zrobić.
O.
Oni się, ja ich spotkałem.
Okej, a nie, bo ty tak zniknąłeś nagle. Myśleliśmy, że uciekłeś po prostu.
No właśnie nie mogłem, bo jak wy się, się na mnie patrzyliście, to ja stałem w miejscu, nic nie mogłem zrobić i wy po prostu do mnie strzelaliście i nic więcej.
No, specjalnie nie odrywaliśmy wzroku.
No to takie dziwne.
No.
<laughs>